Maintenant, je vais montrer une petite pantomime avec lui. Quand je vais mettre mes mains, vous mettez les mains ici.
Teraz pokażę małą pantomimę.
Alors, il, il va parler et moi je vais parler avec.
Więc on będzie mówił, a ja będę mówił rękami.
Tak, więc proszę Państwa, bardzo dziękujemy. Zapraszamy o godzinie szesnastej, ale już bez aparatów, bez kamer.
Donc nous vous remercions.
Maestro nie życzy sobie, żebyście Państwo mieli jakiekolwiek z tym, prawda, związane, no żeby utrudniało coś jego. Ale maestro bardzo Państwa kocha, bardzo jest szczęśliwy, my również dziękujemy i zapraszamy. Do widzenia. Teraz tak. Dziękujemy bardzo.